Dzień dobry, dzisiaj sprawa jest poważna, bo mamy grube newsy. Naprawdę grube, dlatego zapraszam na przegląd.
I thought that would be big news. You thought what would be big?
Zanim jednak o centymetrach od Logitecha, pogadajmy o innej marce, konkretniej o Razerze, który wprowadza kolejną myszkę z serii DeathAdder V3. Dla niewtajemniczonych chodzi o DeathAddera V3 Hyperspeed i generalnie na rynku mamy już na przykład przewodowego DeathAddera V3, no i wersję Pro, która jest taką ultra dopasioną wersją. Natomiast Hyperspeed naturalnie kojarzył mi się z wariantem, który ma wykorzystywać baterię w formie paluszków. Zresztą miałem ku temu odpowiednie powody, bo na przykład DeathAdder V2 Hyperspeed miał ściąganą obudowę, no i miejsce na baterię. Tutaj jednak Razer znowu miesza.
What the f is this?
I don't know.
Nowy DeathAdder ma bowiem wszystko, co wersja Pro, mówiąc o możliwościach pracy, czyli przewód i bezprzewodowość, a zamiast baterii jest wbudowany akumulator, który ma działać do 100 godzin na 1000 Hz, no i do 20 godzin, jeżeli zdecydujecie się na wykorzystywanie 8000 Hz, mówiąc o odświeżaniu. Podzespoły są tutaj delikatnie różne, na przykład sensor w wersji Pro to Focus Pro 30K, a w nowym Hyperspeedzie Focus X26K z mniejszą maksymalną czułością i prędkością. Waga w przypadku tego urządzenia to 55 gramów, więc jest jeszcze lżej niż w przypadku wersji Pro, a to ze względu na mniejsze wymiary, no i jednocześnie jest to właśnie myszka ultra lekka, a jeżeli chodzi o Hyperspeedy, byłem przyzwyczajony do tego, że są to warianty pośrednie ze względu na baterię, która tą wagę dodawała. Cena w przypadku nowości to $99 i jest to o tyle ciekawe, że biorąc pod uwagę podzespoły, dostajemy naprawdę solidny sprzęt, a jednocześnie jest on tańszy aniżeli wersja Pro, która kosztuje na oficjalnej stronie $159.
Shut up and take my money!
Jestem w ogóle też zainteresowany tym, jak będzie się nazywać ewentualna wersja z baterią, o ile takowa w ogóle powstanie. No i pytanie też do Was, czy Wy bylibyście zainteresowani powstaniem jeszcze jednego DeathAddera, który uzupełniałby tą całą ofertę właśnie z bateriami, które możemy sobie w łatwy sposób wyjąć. Natomiast nawet jeżeli takowy DeathAdder nie powstanie, to z pewnością powstanie coś innego, czyli kolejny poziom batalii między producentami klawiatur, mówiąc o tym, która jest najszybsza. Pewnie kojarzycie Wootinga, to taka marka, której klawiatury zasłynęły z bycia najszybszymi i dosyć drogimi. I była to też marka, która de facto zapoczątkowała cały hype na klawiatury magnetyczne z możliwością regulacji punktu aktywacji, w tym wypadku była to 0,1 mm. Później zresztą ten trend skrzętnie powieliło wiele marek, jak SteelSeries czy Razer, ale okazuje się, że taki punkt aktywacji to dla wielu wciąż za dużo, dlatego marka IQUNIX wprowadza na rynek modele S60 i S63.
GGEZ.
To klawiatura ponownie magnetyczna, no i muszę przyznać, cyferki w jej przypadku robią wrażenie. 5 setnych, jeżeli chodzi o punkt Rapid Triggera, no i do tego standardowo 8000 Hz.
It makes really fast.
Co fajne, wszystko zamknięte jest w tym wypadku też w dosyć solidnej budowie, której w e-sporcie raczej nie widziałem, ponieważ przeważnie dostajemy takie standardowe klekoty i Wooting w tym wypadku nie jest wcale jakimś wyróżnikiem, ponieważ mając tą klawiaturę przez chwilę na testy też stwierdziłem, że wykonana jest dosyć kiepsko. A tutaj proszę bardzo, będziemy mieli gasketa przesmarowanego i pracującego równo. Prawdopodobnie ta klawiatura szybko w Polsce dostępna nie będzie, o ile w ogóle będzie.
Yes, very
Ale to też sygnał dla różnych brandów, że ktoś podnosi poprzeczkę i trzeba w tej sytuacji ponownie zadbać o jakość oraz znowu dołączyć do wyścigu na tą najszybszą klawiaturę, bo podejrzewam, że już niedługo doczekamy się SteelSeriesa albo Razera, który też będzie oferował tak niski punkt Rapid Triggera. I wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? Cena, ponieważ za ten high-endowy produkt zapłacimy $179, przynajmniej taka cena widnieje aktualnie na stronie producenta.
Ile?
I nawet jeżeli doliczymy do tego ewentualne podatki, to wciąż będzie to klawiatura 60 albo 65% tańsza, aniżeli aktualne topowe konstrukcje od Razera, SteelSeries bez jakichkolwiek promocji. I w zasadzie zastanawiam się, gdzie aktualnie może powędrować jeszcze poprzeczka związana z klawiaturami, szczególnie dla e-sportowców, bo wydaje mi się, że w tym momencie jesteśmy w ogóle na granicy jakiegokolwiek zdrowego rozsądku, bo już 0,05 mm jest tak znikomym punktem, mówiąc o Rapid Triggerze, że wystarczy dosłownie stuknąć delikatnie w biurko, aby całość została zarejestrowana. Także niesamowite. Kilka dni temu na Instagramie Logitecha, czyli twórców fantastycznej klawiatury G Pro X60, oczywiście w cudzysłowie, pojawił się taki oto materiał. Dwa ciastka idealnie ułożone na sobie to 2 cm. Monety, kostki, kilka przykładów z datą 25.06.2024. Gdyby ktoś zapytał mnie wtedy, o co może chodzić, to aktualnie pewnie miałbym wygrany talon.
Brawo, wygrałeś talon.
Bo naturalnie chodziło o niskoprofilową klawiaturę od Logitecha i były ku temu dwie przesłanki. Wysokość, bo 2 cm generalnie dosyć mocno wskazywałoby na klawiaturę, no a poza tym fakt, że Logitech w swojej ofercie ma dwie klawiatury, które wymagały już odświeżenia, mianowicie G815 i G915, także w wariantach TKL. No i tak się złożyło, że właśnie dostaliśmy, powiedzmy, że odświeżenie, mianowicie G515 zaprezentowany i widać w nim pewne poprawki. To nadal klawiatura niskoprofilowa, nadal podobno solidnie wykonana, mówiąc o samej obudowie, no i o grubości w zaledwie 22 mm, ale też zwrócono uwagę na nakładki. Jeżeli bowiem pamiętacie, G915 i G815 były to klawiatury, których keycapy były narzucone na switche w postaci takich dwóch bolców i one po pierwsze dosyć łatwo się łamały w sytuacji, gdy je wyciągaliśmy i chcieliśmy klawiaturę wyczyścić, a poza tym bardzo trudno było znaleźć jakiekolwiek customowe keycapy, solidniejsze aniżeli laserowe ABS-y do tych klawiatur, ponieważ mało kto na taki system mocowania się decydował w nakładkach z różnych innych źródeł. No a tutaj proszę bardzo, mamy nakładki, które są osadzone w standardowy sposób na krzyżakach i to już spory plus, a poza tym dostajemy nakładki, które są PBT-kami double shotami, więc nie ma absolutnie żadnej opcji, żeby się wytarły. I to jest dla mnie spora ulga, bo te laserowe ABS-y niestety przetrzeć się lubiły.
Nice.
Z tego, co zauważyłem, w ogóle zaprezentowano wyłącznie model bezprzewodowy TKL, który ma 2,4 i Bluetooth. Pytanie, czy za jakiś czas pojawiły się modele pełnowymiarowe oraz modele wyłącznie przewodowe. Natomiast sama cena jest niższa niż w przypadku G915, ponieważ tutaj mówimy o 749 zł i z tego, co mi wiadomo, klawiatura zmierza już do sklepów. W ogóle, o ile G Pro X60 moim zdaniem jest, delikatnie mówiąc, niewypałem, no to taka G515 może znaleźć swoją niszę odbiorców, bo jest to klawiatura bezprzewodowa, jest to klawiatura niskoprofilowa, która z jednej strony pewnie odnajdzie się w gamingu ze względu na trochę krótszą, płytszą pracę Switch, no a poza tym będzie to też moim zdaniem klawiatura, która dobrze połączy środowisko gamingu, ale też biurowej pracy, po prostu przez to, jak wygląda. Szkoda tylko, że w tej cenie usunięto, przynajmniej z tego co zauważyłem, rolkę do zmiany głośności. Ona była mega ciekawym akcentem akurat w G915. Ostatnio chłopaki mieli przyjemność uczestniczyć w targach Computex 2024. No i oczywiście na naszym kanale pojawia się materiał, pełna relacja, gdzie możecie rzucić okiem na to, jakie nowości udało im się zaobserwować. Na pewno to, co zwróciło moją uwagę, to spora widoczność różnego rodzaju nowych handheldów, czyli tych przenośnych konsol i jedną z nich był ROG Ally X, który jest tak naprawdę podrasowanym, odświeżonym ROG Ally. Mamy kolorystykę czarną, odświeżonego D-pada, poza tym więcej RAMu, no i również większą baterię. ROG Ally X będzie miał bowiem 80 WH względem starszej wersji z 40 i dzięki temu długość grania w te najbardziej wymagające gry AAA powinna wzrosnąć dwukrotnie. Nie zmienia się serce samej konsoli, jest to wciąż AMD Ryzen Z1 Extreme, no i do tego RDNA 3, jeżeli chodzi o układ graficzny, no ale najważniejsza jest cena, bo wydaje mi się, że każdy chce wiedzieć, ile taki gagatek będzie kosztował. Otóż jest to $799, a dla przykładu cena starego ROG Ally na premierę wynosiła 3799 zł, no a w przypadku nowszej wersji są to prognozy w złotówkach sięgające 3899 zł. Tanio zatem nie jest, ale z drugiej strony ta podwyżka generalnie moim zdaniem nie zdaje się być aż tak mocno radykalna, biorąc pod uwagę upgrade, który finalnie dostajemy. Premiera 22 lipca. Czy będzie na to zbyt? Szczerze, tutaj mam delikatną zagwozdkę. Przede wszystkim mam przeczucie, że rynek handheldów powoli się nasyca, a przynajmniej mówię o tym klasycznym układzie bez dodatkowej fizycznej klawiatury. Pierwszy ROG Ally miał ten komfort, że obok Steam Decka był trochę ojcem założycielem całej kultury handheldowej, na której czele naturalnie stało Nintendo. Teraz do tego grona należy doliczyć Legiona, należy doliczyć MSI Claw oraz mnóstwo innych konsol, które zostały zapowiedziane. Z tego co pamiętam, XPG zapowiedziało swojego handhelda z delikatnie wychylanym ekranem. No będzie tego sporo i jeżeli producenci będą chcieli ze sobą konkurować, to każdy z nich dosyć szybko będzie musiał zagrać kartę promocji oraz ceny. Dla nas oczywiście jako konsumentów lepiej, pytanie tylko, jakie jest wśród Was zainteresowanie dotyczące handheldów, więc napiszcie koniecznie w komentarzu, czy myśleliście w ogóle nad zakupem takiego komputera, konsoli dla siebie, żeby mieć po prostu na biurku czy na jakiś wyjazd. Jestem ciekaw, bo u mnie było kilka takich konsolek, troszkę z nich korzystałem, ale finalnie żadna nie została ze mną na dłużej, bo zawsze rozbijam się między laptopa, którego biorę na wyjazdy, bo jest dla mnie bardziej praktyczny, no a właśnie peceta, który jest w domu i z którego systematycznie korzystam, czy to do grania, czy do pracy. Bardzo ważna informacja płynie do nas bezpośrednio z platformy, na której aktualnie przebywamy, mianowicie z YouTube'a, który będzie walczył z Polakami. I nie tylko, bo naturalnie nie tylko Polacy lubią oszczędzać. Chodzi konkretnie o usługę YouTube Premium, która sprawia, że nie ma na przykład reklam na filmach, chociaż benefitów z tego płynących jest znacznie więcej. Sam z YouTube Premium korzystam już, ja wiem, ze 3 lata, coś takiego.
I oczywiście nie jest to usługa idealna, naturalnie, natomiast pozwoliła mi ona oszczędzić na przykład na takich rzeczach jak Spotify czy Tidal, z których aktualnie kompletnie nie korzystam. Dla przypomnienia cena tej usługi to 25,99, przynajmniej u nas. Czy to drogo czy tanio, musicie ocenić sami. W każdym razie, jak w wielu innych wypadkach, VPN-y pozwalają manewrować lokalizacją, no i dzięki temu obniżyć cenę, bo są regiony, gdzie ta usługa w przeliczeniu kosztuje znacznie mniej, aniżeli 25,99. I teraz właśnie YouTube zaczyna z tym wojować, ponieważ do ludzi, którzy kupili taką usługę poprzez VPN-a gdzieś tam taniej, dochodzą wiadomości w postaci maili, że dzień dobry, pana usługa została anulowana. Wszystko rozchodzi się pewnie o zebrane dane, biorąc pod uwagę miejsce zakupu oraz późniejsze długotrwałe użytkowanie lokalizacji gdzieś zupełnie indziej. Tak więc jeżeli na przykład kupiliście w Argentynie YouTube Premium za okolice $1, z tego co sprawdziłem, to możecie dostać przyjemnego maila. Na Xie czy też Twitterze naturalnie pojawia się teraz sporo różnego rodzaju postów, gdzie użytkownicy pokazują, jakie maile dostali oraz informują o tym bardzo głośno, że jeżeli nie kupią YouTube Premium przez VPN-a, to wcale nie będą z niego korzystać, do YouTube sobie nie zarobi, ale podejrzewam, że platforma nic sobie z takich gróźb nie zrobi i wątpię, żeby też pojawiły się jakieś obniżki na YouTube Premium. W ogóle jestem ciekaw, czy korzystacie z YouTube Premium, bo wydaje mi się, że akurat ta usługa jest jedną z najmniej popularnych w Polsce, mówiąc o różnego rodzaju subskrypcjach. No a co jeszcze w kontekście technologii pojawiło się w ostatnim czasie w sieci? Przede wszystkim przecieki odnośnie procesora AMD Ryzen 9 9950X, który podobno kręci wyniki znacznie wyższe aniżeli i9 13900K, ale tutaj nie będę wchodził w szczegóły, nie jest to moja działka, mam nadzieję, że Blacku albo Lipton już niedługo przygotują dla Was materiał zbierający wszystkie informacje na temat nowych procesorów AMD, co do nas trafi i jak wyglądają wstępne testy, które gdzieś tam udało się podejrzeć. Następna sprawa, no to do sprzedaży trafiły laptopy z sercem, czyli procesorem w postaci Snapdragona i tutaj już jeden taki jest testowany przez Liptona, więc czekamy na materiał, zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentować, szczególnie w porównaniu na przykład z MacBookami, a jeżeli ktoś jest fanem konsol Sony, to warto wspomnieć o tym, że Sony pracuje nad kompatybilnością wsteczną dla produkcji z PlayStation 3, właśnie na konsolach PlayStation 5, więc być może niedługo doczekamy się możliwości zagrania w kolejne tytuły natywnie. I to wszystko. Także co, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić filmów ze Snapdragonem. Ja natomiast będę się starał załatwić możliwość przetestowania G515 na kanale od Logitecha. Mam nadzieję, że mi się uda po ostatnim filmie G Pro X60. No i jeżeli dotrze do mnie ta super szybka klawiatura od IQUNIXa, o, jestem ciekaw, jak to będzie śmigać. No ale dzisiaj już nie przedłużamy. Trzymajcie się, subskrybujcie. Na razie. Cześć.